I know y'all brothers out there used to watching me, but don't watch me, watch my.
Siemano, witam was podobnie. Dzisiaj postanowiłem zagrać sobie w singleplayera w Crysisie drugim, właśnie nagrać let's playa, którego właśnie nagrywam. A więc gramy. Jak widać tutaj gram akurat z moimi kompanami. Jak wcześniej wspominałem, nie lubię grać tak samemu chodzić, a akurat mi się trafiła misja z kompanami, więc postanowiłem ją nagrać. Akurat ja gram. I tak. Widzimy tutaj właśnie są nasi koledzy i tu coś lata. O kurde, strzela. Dobra, trzeba się schować chyba. No dobra, może trafimy go ze snajperki? Nie, nie będziemy. Uciekamy do autobusu, bo nas tu zaraz zestrzelą, tak, tak. Tutaj jakieś roboty, co to w ogóle jest? Właśnie nie lubię tej single playera przez to, bo ja nie lubię takich jakichś potworów, jak tu są, ale damy radę, damy radę. Widzę, że tu się nam na razie udaje. Kompanii na szczęście coś robią, a nie tak jak w kodzie. Po prostu sobie strzelają w powietrze. O, to co to jest? Ojej. Dobra, rzucimy mu granatkę. Może się chłopak trochę rozerwie. <laughs> Nawet dosłownie. Rozerwał się w końcu, czy nie? Tak. Chyba już nie żyje. No dobra. Tam jeszcze jeden jest. Dawaj go. No gdzie się chowasz mi ty, lamusie? No i muszę go obejść na około. Ej, on jeszcze żyje, ten grubas. O kurde. Z samochodami rzucasz, no co ty. Ludzie jeszcze... A, zresztą. Ludzie mają go ubezpieczonego, chociaż wątpię. W czasie tej wojny. O, wyszedł w końcu. No to banieczka. Chociaż jej nie masz. Nie wiem, co ty tam masz. Jakieś dziwne włosy z mięsa, czy co to w ogóle jest. O to co? A, to ten cepit cały. Więc kryjemy się przy autobusie. No, to znaczy, jak autobus to teraz nie wygląda. Jakiś wrak od tramwaja, czy co to jest. No, bardziej. Przestań we mnie strzelać, ty Januchu. Dobra, biegniemy. Uda się. Biegnij, kurde! Ale nawala. Ziemia mi po pysku leci. Haha. Ojej! Ładny wybuszek był. Dobra, no mam tam biegnąć. Za mną nikogo nie ma? Nie ma. Dobra. Czyli muszę tutaj pewnie, jak to się nazywa? No. Skrypty działają. Prawie jak w kodzie. Nie lubię takich zeskryptowanych gier, ale cóż. Dlatego nie gram tutaj w singleplayera, bo jakoś mnie nie wciąga, ale ta misja jest akurat jeszcze jakoś takoś, bo co? Bo przynajmniej z kimś gram, pomagam komuś. Dobra, dziadek, przymknij się, nie obchodzi mnie, co ty tam gadasz.
Dobra, tutaj nikogo nie ma. No gdzie oni są? Co ja mam tu robić? Przecież stoję w tym miejscu. W zasadzie 4 metry od niego, ale bez przesady. Nikogo nie ma. Tą broń już mam. Amunicję mam full. Nie no, nie będę zmieniał zamiast snajperki. O, granatki wezmę. Dobra. Co mam stać prosto na tym kurde punkcie? O nie, przyleciał już ten cepid. No dawajcie, gdzie wy jesteście? Ja pierdzielę. O, tu coś strzela? Gdzie jest? O kurde, mamy armię już. Dobra, to poczęstuję was moim granatkiem. Jeszcze jeden, tak dla pewności. No i jeszcze jeden, nie. Dobra. Snajperka, haha. Jakoś dziwna ta czułość jest, jak się przybliża ze snajperką, jakoś za szybko. No dobra, dostał banieczkę, to znaczy banieczkę, on nie ma banieczki. No reloading, kurde, bo tu strzelają we mnie, no. Szybciej, szybciej. Bum. No co ty nie padasz? Tak, no na pewno cię trafię. Z kolby, <laughs> z takiej odległości. Dobra, padł. Wszyscy? Nie, to było łatwe. Co, znowu mam tam iść? Przecież tam byłem przed chwilą. Dobra, amunicja się przyda. Trochę wystrzeliłem. O, a nie, już myślałem, że to ten gruby. To jest... O kurde, ten z armorem jest. No ileś ty... Ja pierdzielę, ja mam cela jak ta baba z cela seryjnie. Masakra. No to dostajesz serię, granacik. O kurde, ale ich tu się zebrało. Uciekamy trochę, bo energia mi się kończy. Yeah, full auto. Zabiłem go chociaż? Tak. Dobra. O, ty skąd się tam wziąłeś, ty typie? Gin. No i jeszcze się schowa za tą barierę, żeby te zwierzaki takie inteligentne były. Co to w ogóle jest? Kosmita jakiś. Ale akurat ta misja się podoba mi, wam powiem. Nie jest najgorsza. O, ale dostałeś z granatnika, no inaczej cię nie rozwalę, grubasie. Ciebie tylko wybuchami. Haha, wylało ci się coś. Dobra, amuniska. Jest tutaj, o tutaj jeszcze jest, nie widziałem. Jaga, nie, nie potrzebuję na razie. O, są tutaj moi. I coś się przesuwamy z lewej na prawej, tak? Z lewej na prawo. No dobra, też może i tak być. Dobra, snajpereczka. Boom, headshot. Za pierwszym strzałem padł, widzieliście to? A ten co? Hełm ma jakiś czy co?
Nie no, bez snajperki to bym sobie tutaj nie poradził, o kurde. Ej, tak blisko to ty mi nie przychodź. A, dawaj tu. <laughs> Tak blisko mi nie przychodź, ja biegnę za nim. Też ma to sens, co ja mówię. <laughs> Zabrano... Co? No kto coś tam, nieważne. Graficzka fajna, o kurde. O, o! Uciekamy. Ty, ale teraz to by mi się ten jack przydał. Może, ale nie, na razie tutaj jeszcze mam tych. Może mam go zestrzelić albo coś, ale na razie tych tylko przyczyszczę. Bum, bum, żryj to. Bum. No to na ile oni pocisków wpadają? Ja pierdzielę, myślałem, że snajperka działa na raz. No ale to są jakieś transformersy, to już nigdy nie wiadomo. A ty skąd mi tu zeskoczyłeś, ty? Gin. Wylało się jakiś soczek z ciebie. Truskawkowo-wiśniowy, malinowy, żurawinowy. Dobra, nieważne. <laughs> Dobrze, że ten pancerz mam, bo bez tego to bym nie dał razy. No nie, no znowu grubas. Częstuj się. Już ci mówiłem, żebyś się rozerwał. I granacik, i jak to się nazywa? Granatnik. I jeszcze raz. No nie gadaj, że jeszcze żyjesz, no. Dobra. Padłeś? No nie wierzę, ty. 3 granatniki i jeden granat. Nie, no co za hardman. Co to, jakiś boss jest, kurde, nie wiadomo z czego, z God of War'a? Trochę ci się gry popieprzyły. No, udało się. Co tu we mnie strzela? No przecież tu nie ma co widać, nic nie widziałeś. Strzela w niebo, co za łom, ty. Idź pooglądaj, kurde, Maciusia z klanu. <laughs> Bez obrazu oczywiście. W co ty strzelasz? A, jest jednak cepik. Nie widziałem go, sorry. Teraz przyda się jack, tego zestrzelę. Bo chyba o to chodzi. Dobra. <laughs> Nie ma to jak RPG. To znaczy, to za bardzo nie wygląda jak RPG, ale też można użyć. Co tam? Giń! Bum, trafiłem? Nie, nie trafiłem, ale ze mnie kam. No kurde! Chowaj się, bo zapadnę. Tak jest, pancerz is on. Uuu, udało się, ha! Nie musiałem wam pomagać, brawo, chłopcy. Zestrzeliliście go sami. O, teraz mam się tam wbijać do góry. No dobra. Idziemy. No jak na razie taka ciekawsza misja. Jedna z ciekawszych, bo przynajmniej ktoś mi pomagał, a nie wszystko sam. No, stary, co robimy? Tam już nikogo nie ma, idź. No halo, obudź się. Halo! Ty, Cino. Jak ty masz na imię w ogóle? A, widzisz, skrypt. Pomyliłem się o metr i kurde, gra się nie ruszyła. O, coś czuję, że tu będzie znowu nawalanka. No ale cóż. Zobaczymy, jak to będzie.
Coś tak po cichu, powoli idą, więc może być groźnie. Za cicho tu jest. Dobra, więc idę za nimi powoli, żeby mnie tu coś nie wyskoczyło na mnie. Schowamy się naszym pancerzem niewidocznym z diamentów, czy z czego to tam jest. O, tylko nie mów mi, że do tamtej rury wchodzimy, bo ja nie mam żadnego shotguna ani nic. Dobra, ammo. Może tu shotgun jakiś będzie? Nie ma. Tu nic nie ma, nie ma. Lipton trochę. No graficzka jest ładnie też w single playerze. Boże, wysłowić się nie potrafię. No gdzie snajperkę do tego biorę? Nie, nie, tutaj musi być. Skar. Shotgun by się przydał do tego, ale cóż. No wbijać tam szybciej, ja pierdzielę. Obijacie się jak jakieś, nie wiem. A, to koniec już. A, no to dobra. Dzięki za oglądanie, siema. Mam nadzieję, że się podoba wam let's play i zapraszam do innych filmów. Siema.